Witam serdecznie i chciałbym wszystkich zainteresowanych zaprosić na nowy kurs Jak wyjść z pracoholizmu. Byłem pracoholikiem ponad 25 lat, więc doskonale wiem, o czym mówię i pewnie wiele osób się pyta, jak Ci się udało wyjść, bo mam mnóstwo rozmów indywidualnych na ten temat. Spotykam ludzi, którzy właśnie są pracoholikami, którzy przychodzą na moje warsztaty i tam proszą mnie o pomoc, jak wyjść z pracoholizmu, zwłaszcza kiedy mają przepukliny, kiedy związki się porozpadały, kiedy już pracoholizm niszczy ich zdrowie, tworzy długi i tworzy program w głowie, że muszą pracować coraz więcej i więcej, aby odrobić te długi, aby zmienić swoje życie i ciągle praca i pieniądz jest na pierwszym miejscu. Bardzo często pracoholizm doprowadza do zniszczenia ciała, zniszczenia wszystkiego tego, co jest dookoła Was. Dlaczego? Bo jest to energia braku szacunku do własnego zdrowia i do własnego życia. A ponieważ podlega prawom tego wszechświata, co siejemy, to zbieramy i co w nas, na zewnątrz nas, to kiedy nie szanujemy swojego ciała, nie szanujemy swojego zdrowia i irytujemy się, złościmy na to, że nasze ciało choruje i nie pozwala nam zarabiać pieniędzy, no to cały wszechświat dookoła nas będzie siał w stosunku do nas energię zniszczenia. I dlatego wiele pracoholików umiera na zawały, na udary, choruje. Ja również zniszczyłem swoje zdrowie, również doprowadziłem firmę do bankructwa, a raczej wszechświat spowodował kolejne bankructwo, abym się opamiętał. Więc całą tą moją wiedzę z mojej przygody z pracoholizmem i oczywiście całą moją wiedzę, kiedy pomogłem ludziom innym wyjść z pracoholizmu, zawarłem w tym kursie. Teraz pokażę Wam, jak on wygląda i czego się dowiecie. Aby wejść na naszą platformę kursową, należy wpisać adres w wyszukiwarkę kursy.aronplatforma.pl. Następnie zostaną Państwo przeniesieni do naszej platformy kursowej i tutaj należy na głównej stronie odszukać sobie kurs Jak wyjść z pracoholizmu. I tutaj dokładnie jest ten kurs od razu w pierwszej stronie. Jak wyjść z pracoholizmu i uzyskać harmonię między polem pracy i odpoczynku. Wchodzimy na podgląd kursu i tu przeczytamy, dla kogo jest ten kurs. Ten kurs został stworzony z myślą o osobach, które zmagają się z pracoholizmem, stanem, w którym praca i zarabianie pieniędzy stają się priorytetem ponad wszystko inne w życiu. Bazując na moim osobistym doświadczeniu, byłem pracoholikiem przez ponad 25 lat oraz na pomocy, jakiej udzieliłem innym w podobnej sytuacji, dzielę się w tym kursie sprawdzonymi metodami na odzyskanie zdrowia, odbudowanie relacji i przywrócenie równowagi między pracą a odpoczynkiem. Dzięki temu kursowi nauczysz się, jak szybko i skutecznie uwolnić się od tego destrukcyjnego nałogu, a także jak cieszyć się życiem, miłością i obfitością. Kurs pomoże Ci zmienić sposób myślenia i rozpocząć nowy rozdział w życiu. Oczywiście kurs składa się z teorii i z medytacji, więc możecie poczytać sobie, czym jest teoria. Oczywiście będziecie też tworzyli sobie drogę do świadomej kreacji rzeczywistości, jak płynie energia obfitości, czyli jak płynie energia pieniądza, jak tworzy się przyszłość, jak wychodzi się z tak zwanego koła obłędu, jak korzystać z naszego szóstego zmysłu, czyli intuicji i wiele, wiele innych ciekawych rzeczy, które zawiera ten kurs. Każdy z Was może go odsłuchać. Jak widzicie, jest tutaj program.
Kilka lekcji, kurs w sumie trwa ponad 3 godziny i wierzę, że każdy z Was po odsłuchaniu tego kursu, tak samo jak ja zmieniłem swoje życie, zmieni swoje życie. Tak więc jeżeli chcecie stać się świadomym kreatorem własnej rzeczywistości, to zapraszam na inny kurs, który właśnie daje Wam możliwość zrozumienia, jak działa kreacja rzeczywistości, chociaż w tym kursie już jest to nadmienione, i jak można skreować świadomie swoje cudowne, piękne, szczęśliwe życie. Kurs kosztuje 250 zł i po wybraniu tego kursu przechodzicie w zakładkę Przejść do koszyka, jeżeli wybieracie tylko ten kurs, jesteście w koszyku. Kod rabatowy często można znaleźć na naszej platformie społecznościowej lub na TikToku czy na Instagramie, więc w tym momencie możecie wpisać kod rabatowy, jeżeli jest akurat na ten kurs, i przejść do płatności. Płatności są oczywiście różne, więc tutaj w płatnościach, uzupełniając imię, nazwisko tak, aby otworzyć sobie konto na naszej platformie kursowej, gdzie będziecie mieli dostęp do swoich kursów, wybieracie na samym dole płatności i to, co jest najciekawsze ostatnio, to płatności zagraniczne przez PayPal, to zostały dodane, oraz płatności na tak zwane raty. Kiedy wybierzecie sobie formę płatności, tutaj macie mnóstwo form płatności do zrealizowania, natomiast najważniejsza zmiana to są te płatności i moje płacę później. Tutaj przez tych trzech pośredników można wybrać płatność opóźnioną o około 30 dni i oczywiście płatność ratalną, jeżeli macie już potwierdzone konto u tych operatorów. Więc również można kupić ten kurs na raty lub z opóźnioną płatnością. Życzę Wam, abyście uwolnili się od tych programów destrukcyjnych, jakim jest pracoholizm i który generuje w sobie program zniszczenia, i oczywiście odzyskali swoje życie, cieszyli się szczęściem, radością, obfitością, miłością i zrozumieli, jak działa ten wszechświat i jak działa wszystko to, co zaburza harmonię w naszej rzeczywistości. Pracoholizm to zaburzenie harmonii, dlatego bardzo często ludzie umierają przedwcześnie i odchodzą z tego świata, ponieważ nie potrafią się zmienić. Pracę stawiają na pierwszym miejscu i tracą wszystko dookoła siebie, rodziny, dzieci, zdrowie i również bankrutują. W momencie, kiedy zrozumieją, jak działa ten cały mechanizm, wtedy praca staje się przyjemnością, pracujecie o wiele mniej, a zarabiacie o wiele więcej. Tak jest w moim przypadku, kiedy wprowadziłem idealną harmonię między polem pracy a odpoczynkiem. Życzę Wam, aby ten kurs przyniósł Wam taki sam sukces, jaki przyniósł mi, kiedy zmieniłem swoje myślenie i swoje zachowanie. Wszystkiego dobrego Wam życzę, bądźcie szczęśliwi.